pamiętam siebie z tamtych chwil, no to ja jestem z tamtych chwil motywacją teraz dla siebie. Ta fundacja moja, która kiedyś tam mi się wydawało, nie no, zrobię tą fundację, koledzy też, co byli z drużyny pływackiej, też mają fundację, tak? No jest to jakieś tam rozwiązanie na wynajem tych obiektów sportowych tutaj u nas w Warszawie, na dobre funkcjonowanie. Jednak ja odkryłem w tym ogromną głębię. I program, dzięki któremu, program, który mogłem stworzyć, ja jestem z niego naprawdę dumny, zresztą przez was też dofinansowany w znacznym stopniu, to jest program darmowych zajęć sportowych dla pacjentów, głównie oczywiście z pływania. To jest ogromna wartość, ten sport.
Ja właśnie tak pomyślałem, że taką piękną klamrą z dzisiaj by było, gdyby nasza koleżanka przywiozła medal właśnie za 2 lata z igrzysk, prawda? I wtedy kolejny raz okazuje się, że nic nie dzieje się bez przyczyny, prawda? Że to wszystko ma jakiś taki swój ukryty sens i cel.
Tak.